No dobra, przyznać się szczerze, kto z was nie miał kiedyś myśli o tym, by kupić bilet w jedną stronę? Obojętnie gdzie, po prostu. Wsiąść do samolotu. Byle jakiego. Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet i tak dalej, i tak dalej. No chyba każdy. Tylko większość chyba chciała zawsze jechać w Bieszczady. Problem jest tylko taki, że za cenę najtańszego lotu ledwo co Wrocław przejedziesz w godzinach szczytu. A co dopiero dojechać w Bieszczady. Misja? Bilet w jedną stronę. Czas operacyjny? Tydzień czasu. Cel? Codziennie lądować w innym miejscu. Pierwszy lot za całe 49 zł. Zaczynamy zabawę. No dobra, zaczynamy tego szalonego tripa. Jestem w miejscowości Treviso. Lotnisko w Treviso jest idealnym tak naprawdę połączeniem na dojazd do Wenecji, bo za 10 euro w jedną stronę możecie stąd dojechać do Wenecji. Trasa trwa około 40 minut, więc myślę, że jest to bardzo fajne rozwiązanie na budżetową wycieczkę do Wenecji. Mam już mały niecny plan, który sprawdziłem z samego rana w Katowicach na lotnisku i nie będę zapuszczać się raczej do Wenecji i specjalnie tam jechać, ponieważ byłem tam już grubo ponad 10 razy, myślę, i stwierdziłem, że warto pójść sobie do Treviso i o nim troszkę opowiedzieć. Może jeszcze dzisiaj polecieć dalej. Ale czy to wyjdzie, zobaczymy, bo na razie to muszę znaleźć autobus, który jedzie do centrum, a wszystkie autobusy, które jak do tej pory spotkałem, jadą do Wenecji, więc jakby nie pójdę niestety za stadem, nie pójdę za wszystkimi ludźmi, ponieważ nikt do Treviso <laughs> nie jedzie, tylko chyba ja. <laughs> No. Jestem w centrum Treviso. Sytuacja po prostu, no mam banana na twarzy, uśmiecham się cały czas, odkąd wysiadłem z autobusu, ale sytuacja jest co najmniej niewiarygodna i co najmniej no napawająca mnie pozytywnymi emocjami na dalszą część trasy, bo jakie jest prawdopodobieństwo tego, że wsiadasz do autobusu, do którego nie wsiada nikt, nikt do niego nie wsiada, bo wszyscy jechali do Wenecji do Mestre. To był jedyny autobus, który jechał tutaj do centrum i tylko do tego jednego autobusu wsiedli jedni ludzie tylko z samolotu. Wbiegasz do niego na ostatnią chwilę, a się okazuje, że to są twoi znajomi z Wrocławia. No po prostu sytuacja jakby totalnie niewiarygodna. Co więcej, przyjechali tak naprawdę na obiad tylko do Wenecji. Był to prezent urodzinowy, taki troszkę przedwczesny, na szybki wypad do Wenecji na obiad z okazji urodzin, które są 8 lipca. Pytam się ziomka, ty się naprawdę urodziłeś 8 lipca? Tak, mówię, ja też. No jakby we Wrocławiu mamy bardzo, bardzo rzadko możliwość się spotkać, a spotkaliśmy się w autobusie, który jechał donikąd.
Nawet mi nie przeszkadza to, że jestem głodny i wszystko jest jeszcze pozamykane. Najadłem się przed chwilą po prostu pozytywnymi emocjami. I zobaczymy, czy dalszy plan dzisiejszego dnia się uda, czy zostanę tutaj, czy polecę gdzieś dalej. Tego nikt jeszcze nie wie i to jest piękne. <laughs> Dlaczego nie jest to przypadkiem, że wylądowałem akurat tutaj, kupując ten najtańszy bilet? Treviso uważane jest za miejsce, które słynie z tego, że jakby stąd pochodzi jeden z ważniejszych trunków we włoskiej, przynajmniej myślę, że nie tylko we włoskiej, ale w większości kuchni barowych, w cudzysłowie, że tak powiem, ponieważ z Treviso pochodzi Prosecco. Jednakże za moimi plecami znajduje się kawiarenka, w której ponoć, bo to nie jest do końca takie oczywiste, wynaleziono tiramisu. Włosi się kłócą o tiramisu, skąd ono jest i kto je tak naprawdę stworzył i pierwszy upiekł. Tiramisu się chyba nawet nie piecze. Kto je pierwszy stworzył tak naprawdę? Wśród miast, które się spierają o to, do kogo należy tiramisu, jest między innymi właśnie Treviso, jest to Florencja i jest to też Wenecja. Jednak jakby wszystkie historie, które gdzieś można przeczytać w internecie, wskazują na to, że to właśnie w tym miejscu i to w tej kawiarence, która niestety jest czynna dopiero od 12:30, więc jestem troszkę tym zawiedziony, bo może się okazać, może, ale to jeszcze nie wiadomo, że do niej nie będę był w stanie dzisiaj dojść, ponieważ o tej godzinie może mnie już tutaj nie być. Jednakże no fajnie spojrzeć na coś, gdzie no teoretycznie jako pierwsze to miejsce tutaj właśnie to tiramisu powstało. Jeśli tak jest, no to moje kubki smakowe najadły się chociażby samym widokiem, aczkolwiek no fajnie by było jednak spróbować tego tutaj i sprawdzić, czy jest lepsze niż mojej mamy, ponieważ moja mama ma przepis typowo włoski, więc jakby wydaje mi się, że jest bardzo zbliżone. Powinno być przynajmniej, ale no jest to taki fajny smaczek, żeby właśnie stanąć przed tą kawiarenką. Ta kawiarenka jest oczywiście aktualnie już odrestaurowana i nie wygląda tak, jak wyglądała kiedyś. Jednakże w środku ponoć, z tego co widziałem w goglach, wiszą normalnie jakieś zdjęcia z tamtych czasów. Są jakieś pamiątki, włącznie z babcią, która jako pierwsza ponoć zrobiła tiramisu, więc czy tak jest, czy nie, tego myślę nikt się już nie dowie, ale historia mnie jakby totalnie kupuje.
Powiem wam, może jest to dziwne, że nagrywam klepsydry osób, które no niech spoczywają w pokoju, ale jedna rzecz, na tych zdjęciach, na każdym praktycznie z tych zdjęć jest energia. Są pozytywne emocje, pozytywne wspomnienia. Często są fragmenty, elementy jakieś, które charakteryzowały tą osobę za życia. No spójrzcie na tą panią. No przecież wiadomo, że ma swoje lata. Jakby no taka jest kolej rzeczy, ale ona jest piękna i uśmiechnięta. I kojarzy mi się to bardzo z wesołym cmentarzem, na którym byliśmy wraz z Dominikiem na pierwszej wyprawie busem w Rumunii, gdzie ten cmentarz miał właśnie tętnić życiem i pokazywać, że te osoby nadal żyją wśród nas i generalnie cała była taka historia tego cmentarza. Ten cmentarz miał ociekać, że tak powiem, pozytywnymi emocjami. Podoba mi się ta wersja, jeśli chodzi o śmierć i o pogrzeb, że jest kolorowo, jest wesoło. Jakby no, to jest normalna kolej rzeczy. Wiadomo, każdemu jest przykro, że danej osoby nie ma, szczególnie jeśli jest to osoba młoda, ale na tych zdjęciach tutaj, co wam pokazałem, to są osoby starsze, które są elegancko ubrane, są uśmiechnięte i jakby z automatu patrząc na to, wie, że ten człowiek żył szczęśliwie, nie? Jakby może wiadomo, może miał jakieś swoje sytuacje, jak każdy, o których no, na tej klepsydrze nie przeczytam, ale widzę, że ten ktoś odszedł i jest szczęśliwy, nie? Jakby, nie wiem, takie jest tylko moje wrażenie, może ktoś się z tym nie zgodzić, ale bardzo jakby podoba mi się motyw śmierci, który nie jest motywem kończenia się czegoś, tylko po prostu pozostawieniem naprawdę fajnego posmaku po sobie i no przede wszystkim świadomości, że wszystkich nas to czeka kiedyś. No. To tak trochę spaleniem mostów z jakimiś znajomościami, spaleniem mostów, jeśli chodzi o relacje, o związki. No, oczywiście można się z kimś pożreć i wszystko będzie w czarno-białych kolorach i tak naprawdę usuwasz wszystkie zdjęcia i tej osoby nie znasz, ale to był jakiś fragment twojego życia, więc dlaczego jakby nie zostawić tego fragmentu w życiu właśnie w ten sposób i niech to się w taki sposób zakończy, nie? Jakby, nie wiem, no jest rano, ja jestem generalnie jeszcze troszkę zmęczony, bo dzień wcześniej grałem imprezę do 7 rano, więc mogę gadać głupoty, ale no takie jest moje zdanie, nie? Jakby. A jeśli ktoś ma inne, no to albo podobne, no to możecie oczywiście to skomentować na dole, to z chęcią się wdrążę w dyskusję śmierci. <laughs> Jak już wspomniałem o tym, że Treviso jest tak naprawdę ojczyzną Prosecco, jest to ciekawe, gdyż co roku w październiku w Treviso odbywa się rajd, maraton tak naprawdę. I nie jest to taki maraton jak u nas, że no, wszyscy jakby są ubrani na sportowo i wiadomo, trzeba przebiec pół albo pełny maraton. To myślę, że jest to taki maraton, w którym bardziej ja mógłbym wystartować z chęcią. Myślę, że większość z Was również. <laughs> Polega to na tym, że każdy z uczestników dostaje lampkę, ale taką pustą jakby totalnie lampkę i trasa, lampkę i mapę. I trasa całego maratonu tak skonstruowana, by przebiegała przez wszystkie winiarnie znaczące w tym mieście. Więc tak naprawdę biegnąc, zahaczasz o wszystkie punkty, w którym powstaje to kultowe Prosecco, kultowe wino, które generalnie no, ten rejon cały tutaj słynie z tego, że ma tak naprawdę większość wina, które jest produkowane we Włoszech, produkowane jest w tym rejonie. Więc to wszystko nie dzieje się bez przyczyny i wszyscy uczestnicy biegną z lampkami wina. Generalnie pewnie są napaleni strasznie. Myślę, że po ulicach nie biegają. Nie wiem, jestem ciekaw i z chęcią kiedyś bym tak naprawdę przyleciał w październiku zobaczyć ten maraton, a może nawet wziąć w nim udział, żeby poznać właśnie te wszystkie smaki wina, jakie powstają w tym mieście. No jest to, powiem szczerze, niesamowite, że wiadomo, za rogiem tego miasta jest Wenecja, więc jakby wszystkich przekonuje dużo bardziej dojazd do Wenecji, ale ten samolot leci centralnie do tego miasta i ja za niego zapłaciłem 49 zł. I no to jest piękne, że można właśnie do tego miasta 15 minut autobusem z lotniska dojechać i zobaczyć takie smaczki, o których no nie mamy pojęcia, tak? No, na pewno wydaje mi się, że tutaj wrócę właśnie po to, żeby spróbować tego tiramisu i przebiec się w tym maratonie, więc październik wracam tutaj z powrotem. Tak, wracam. Nie, to jest już postanowione. W październiku wracam z powrotem w to miejsce, wziąć udział w maratonie i zjeść prawdziwe włoskie tiramisu. Spijam sobie właśnie tą jakże pyszną piankę z tego po prostu kapitalnego włoskiego cappuccino. I no naprawdę Ten dzień zaczął się idealnie i niesamowicie. Plus tego, że lot z Katowic był tak rano, daje mi możliwości jeszcze pojechania dzisiaj tak naprawdę gdzieś dalej. Jakby mogę stąd pojechać do Wenecji, tylko że mówię, w Wenecji już byłem. Swoją drogą w Wenecji byłem nawet miesiąc temu niecały, więc jakby wolałem spędzić czas tutaj i poznać to bardziej miejsce i zobaczyć, jak tutaj sobie tętni życie totalnie pozaturystyczne, bo to mnie bardziej interesuje. I sprawdziłem loty na dzisiaj. Opcje są trzy. Trzy takie, które pozwolą mi jeszcze tutaj się trochę poszwendać i udać się z powrotem na lotnisko, żeby polecieć dalej. Pierwsza opcja to była Rumunia. Miejscowość, która no, jakby nic mi totalnie nie mówi. Nawet jak my byliśmy w Rumunii, to nie kojarzę, żebyśmy gdzieś obok czegoś takiego byli. Miejscowość się nazywa Suczawa. Więc jakby z samej nazwy nie wiem, czy do końca jest to dobry pomysł. Druga opcja to są Włochy, czyli pozostanie w tym kraju. Jest to nadmorskie miasto Trapani i zarówno do Suczawy, jak i do Trapani i w trzecie miejsce lot jest o tej samej godzinie, czyli o godzinie jakoś chyba 16, 17, coś takiego. Ceny są przystępne, bo jakby mieszczą się w moim budżecie. Zakładałem na to, żeby budżet był maksymalnie do 100 zł za lot. No i tak się idealnie składa. Tyle, że jest jeszcze trzecie miejsce i chyba padnie na trzecie. Bo tam mnie jeszcze nie było. Ibiza! O, mam jeszcze nawet croissanta w mordzie. To był tak dobry. Nieważne. Ibiza. Chyba padło na Ibizę. Prawdopodobnie wyświetli się tutaj to na dole, ile ten bilet kosztuje, bo zrobiłem zrzut ekranu. No nic, tylko to brać i tam lecieć. Na Ibizie byłbym około godziny chyba 18, jak nie 17, 18, coś takiego. No i tam już by wypadało chyba wziąć nocleg, ale z drugiej strony Ibiza nigdy nie śpi.
Może też i nie spać.
Nie wiem, ale tak czy siak. To jest pierwszy dzień, a zapowiada się na drugi lot i do tego drugi kraj. Więc piękniej być naprawdę nie mogło. No. Zanim dojechałem na lotnisko w Treviso z powrotem, poszedłem na dworzec autobusowy, autobusowo-kolejowy w poszukiwaniu toalety, bo nigdzie w mieście jej nie mogłem znaleźć. Obszedłem dworzec dwa razy i tej toalety zwyczajnie nie widziałem, więc zobaczyłem trzech policjantów, jedną panią policjant i dwóch policjantów i z uśmiechem na twarzy podszedłem. Mówię, przepraszam, mam pytanie, czy wiedzą państwo, gdzie jest toaleta? Mówię, bo potrzebuję. Na już. Ach, babka od razu, pani policjant, popatrzyła się na mnie. Generalnie takim dość, już jak widziałem jej spojrzenie, wiedziałem, że coś tutaj nie gra, coś jest nie tak. Panowie policjanci stanęli za mną, pani stała przede mną.
I powiedziała, powiem ci, gdzie jest toaleta, ale jak mi pokażesz swój paszport.
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda.
No, troszkę się zlękłem tym. Ja mówię, no dobra, no jakby wyciągnąłem dowód osobisty, pokazałem pani dowód osobisty i ona się pyta, co ja tu robię.
Masz auto tutaj?
Mam, a co?
To możemy teraz do niego pójść.
Nie wiem, co ja mam ci powiedzieć, ja sam nie wiem, co ja tu robię. <laughs> Ja jej powiem, że kupiłem przedwczoraj bilet w nocy i że tu przyleciałem za 49 zł, a za chwilę lecę nie wiem gdzie, no przecież ta historia jest tak realna, że od razu pójdę na 4824, nie wiem, cokolwiek tutaj mają, gdzie mogą cię zatrzymać, no. I chciałem to włączyć jakąś kamerę, żeby nagrywać, ale pani poprosiła o mój telefon. Przyłożyła mój telefon do jakiegoś dziwnego urządzenia, skanując go, nie wiem, nie mam pojęcia, jakby pierwszy raz z taką sytuacją się spotkałem. Pan zeskanował mój paszport, w sensie mój dowód osobisty i koniec końców się zapytali, czy na pewno lecę prywatnie, czy może jednak jestem w pracy. I się tak zastanawiałem, wiecie, jakie to ma w ogóle znaczenie, czy ja lecę prywatnie, czy jestem w pracy. Jakby no mam dokumenty, <laughs> jestem turystą, więc jakby mam prawo tutaj być.
Z archiwum X. W rolach głównych.
No nie wiem, dziwnie się na mnie popatrzyli. Koniec końców oddali mi wszystko, powiedzieli mi, gdzie jest toaleta. Poszedłem do tej toalety i wychodząc powiedziałem im po prostu z kultury, powiedziałem im dziękuję bardzo i miłego dnia. No i nie wiem, chyba znowu niepotrzebnie do nich coś powiedziałem, bo znowu się na mnie zaczęli dziwnie patrzeć i na zasadzie, no nie wiem, no jakbym przyleciał w miejsce, do którego nigdy nie dociera żaden turysta i byłbym jakimś podejrzanym, który chce coś przemycić. Może w tym mieście jest jakieś drugie dno, może to miasto z perspektywy tego, że Wenecja jest tak blisko, jest w jakiś sposób naznaczona, nie wiem, jakąś ciemniejszą stroną, oni muszą jakoś szczególnie zwracać uwagę na to, kto po tym mieście chodzi. Nie wiem, nie mam pojęcia. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem i w momencie, gdy chciałem iść wtedy do toalety, to tak naprawdę tej toalety już nie potrzebowałem, bo troszkę narobiłem w gacie, zanim do niej dotarłem, nie? Bilet na autobus kosztuje 4 euro i autobus dojeżdża tak naprawdę w 10-15 minut do samego centrum. Połączenie jest idealne. Autobus startuje centralnie sprzed lotniska, co nie zmienia faktu, że jest to naprawdę mega kapitalne położenie, bo starówka jest przepiękna, uważam. Jest to taka trochę mini Wenecja, więc myślę, że jest to naprawdę fajna miejscówka, żeby przylecieć za <laughs> no, naprawdę niewielkie pieniądze tutaj, bo prawda jest taka, że za cenę 49 zł, jakie tu przyleciałem, plus oczywiście miejsce, bo jeszcze w samolocie do tego trzeba wykupić miejsce, ale o tym jeszcze sobie porozmawiamy w późniejszej kwestii podróży, jak będę chciał porównać troszkę bardziej wszystkie ceny Zarówno naszych biletów, jak i biletów za granicą, jak się kupuje, bo różnic jest troszkę, troszkę dużo, głównie finansowych. Dojechał do autostrady przy Wrocławiu i w godzinach szczytu i paliwo by się skończyło, nie? Więc to jest naprawdę mega genialne połączenie, mega tanie. Nic, ja tak czy siak jestem już na lotnisku, jest już następny bilet i lecimy w następne miejsce. Tego samego dnia. Mam nadzieję jakby w czasie tego całego wyjazdu, obawiam się tylko jednego, ale nie chcę się obawiać tego, czego nie chcę, więc jakby tak tylko mówię, że najbardziej to jest taka newralgiczna rzecz, to ilość startów i lądowań względem ciśnienia i generalnie osłabienia organizmu. Mój organizm jest troszkę osłabiony po tym, że grałem imprezę do dość późnych godzin ostatnio porannych, do 7 wczoraj. Więc mam nadzieję, że mnie tylko ciśnienie nie rozwali i cała ta podróż, która będzie dość szalona, przebiegnie pomyślnie. Lecę na odprawę i tego samego dnia lecę w drugą miejscówkę.
2,000 years later.
No dobra, jestem na Ibizie. Jest to trochę szalone, nawet bym powiedział, to jest to bardzo szalone. Większość zapewne sobie teraz myśli, kurczę, jest na Ibizie, ale super miejsce, gdzie są wszystkie i zawsze imprezy. Tętni wszystko życiem. Chciałbym tam być. No też tak myślałem. Do momentu, jak nie wsiadałem do tego samolotu. W momencie, jak już przeszedłem odprawę i się okazało, że samolot chwilę jest opóźniany o coraz więcej minut. Na strefie, nie wiedząc za bardzo, co ze sobą zrobić, chciało mi się, nie ukrywam, spać. A inna kwestia jest taka, że w momencie, gdy przyleciałem tutaj, babka z Airbnb anulowała mi dzisiejszy nocleg. Zarazem bycie na tej Ibizie stało się troszkę w tej sytuacji dla mnie taką udręką, można powiedzieć, bo nie mam pojęcia, co ze sobą zrobić. Według generalnie przewodników Ibiza jest uważana za jedno z najdroższych miejsc w Hiszpanii na równi z Madrytem. I tak się może zgadzać, jakby nie patrzyłem jeszcze do restauracji, choć muszę zaraz coś zjeść. Jednak wystarczyło mi, że przy moich zniżkach Jakiś tam na bookingu ze względu na rezerwację. Wszedłem i chciałem wynająć po prostu cokolwiek najtańszego, żeby tylko się dzisiaj przespać. I aktualna cena to jest 1450 zł za dobę, czyli za noc, nie? Więc z jednej strony jest pięknie, bo jest pięknie. No, nigdy tutaj nie byłem i to miejsce jest naprawdę malownicze, pastelowe. Są niesamowite kolory, architektury i w ogóle światło jest cudowne. Z drugiej strony naprawdę nie wiem, co mam ze sobą zrobić. A to dopiero w dalszym ciągu pierwszy dzień. Dobra. Mówiąc wszystko od początku, bo to, co się wydarzyło, to jest coś, co przerosło chyba jakiekolwiek moje, nie wiem nawet jak to nazwać. To było za mocne dla psychiki po prostu zmęczonego i głodnego człowieka. Mówię to teraz już z półśmiechem, tylko dlatego, że mam gdzie spać, mam nadzieję. Ale poszedłem coś zjeść i w momencie, gdy poszedłem zjeść, dosiadło się do bardzo dziwne towarzystwo. Zaczęły się jakieś dziwne gadki, dziwne jakieś podteksty i jakieś, no w ogóle sytuacja, która no nie powinna mieć, uważam, miejsca normalnie na ulicy. Ja w którymś momencie, jak zjadłem, czekałem na rachunek i stwierdziłem, że będę udawał, że po prostu rozmawiam przez telefon, żeby tylko się ode mnie te osoby odczepiły i nic do mnie już więcej dzisiaj nie mówiły. Były to osoby transseksualne. Nic nie mam do żadnych takich osób, nie mam żadnych uprzedzeń totalnie, ale uważam, w jak każdej relacji każdy ma swoją jakąś granicę i tych granic się trzeba trzymać. Skończyła się ta granica w momencie, gdy jedna z tych osób uszczypnęła mnie w udo i powiedziała: wyglądasz, jakbyś był tu pierwszy raz. A wiesz, że pierwszy raz na Ibizie jest najlepszy. Przeskoczyłem na drugą stronę ulicy, jakby gdzieś im zniknąłem, oni znaleźli jakichś swoich chyba znajomych, cholera wie, albo kolejnych zainteresowanych. No ale nic. Wtedy już przy tym totalnym zmęczeniu i tym, że nie miałem w dalszym ciągu gdzie spać, bo nic nie było taniego, niestety poniżej 1000 złotych na bookingu, podjąłem decyzję o tym, że jadę na lotnisko i spędzam noc na lotnisku i rano po prostu wsiadam w pierwszy samolot, który z tej wyspy wylatuje. No i plan był super. Jakby dałem już znaka w domu, że dzisiaj jest noc na lotnisku, wszystko ok, jakby każdy potwierdził moje słowa, tam jest najbezpieczniej. Tylko że lotnisko okazało się jeszcze nie być całodobowe. Całodobowe będzie dopiero za 3 dni, bo wtedy zaczyna się sezon. A teraz jest jeszcze marzec, więc no okej, no rozumiem to, ale zawsze gdzieś miałem w głowie wyobrażenie, że lotnisko to jest taka strefa, gdzie, nie wiem, lotnisko jest jak kościół dla mnie, tak sobie jakoś ubzdurałem, nie? I w tym momencie mój tato znalazł jeden, jedyny booking za 350 zł i powiedział mi, że mam wsiadać w ostatni autobus i po prostu lecieć tam, bo mam 20 minut jakiejś, żeby tam dojechać. Z otwartą nawigacją wsiadłem do tego autobusu i oczywiście co? Podchodzi do mnie kolejny palant, bo inaczej go już po prostu nie nazwę. Teraz już mówię ładnie, teraz już jest wszystko, ale Ale jeszcze do półtorej godziny wstecz to nie było ładnych słów. Pyta się mnie, czy mu pomogę. No ja mówię, no dobra, pomogę ci, ale w czym? Nie wiem, jak mam dojechać. Po czym gość odpala Google Maps i skubaniec spojrzał w tym czasie w mój telefon. Ja mówię, dobra, to gdzie chcesz dojechać? A on mi podał mój adres. Ja już wiedziałem, że to jest sytuacja, w której jest już naprawdę bardzo źle. W chuj źle. Powiedziałem mu w którymś momencie, że mu nie pomogę. Wziąłem go, odepchnąłem trochę, bo nie chciał mnie gość wypuścić z miejsca w ogóle z autobusu. Wysiadłem na swoim przystanku, on jeszcze tylko jakieś żałosne jakieś teksty, hej mały, co jakieś. Nie, w ogóle nie, nie. Nie chce mi się o tym gadać, bo czuję się jak zgwałcony dosłownie. To wszystko było obleśne. No mówię, to jest ta cienka strefa, gdzie każdy ją ma i pierwszy raz się poczułem jak dziewczyna w klubie, w której wkoło jest pełno narąbanych sępów i jest ona jedyna i wszyscy się na nią ślinią i patrzą. Ale żeby skończyć tą dziwną historię i ten dziwny dzień, czy dzień już się skończył, bo już jest po północy, ale żeby go skończyć w tej historii, to w momencie, gdy doszedłem do tego hostelu, okazało się, gość do mnie od razu powiedział po nazwisku, bo tylko ja zrobiłem rezerwację, znaczy mój tato, ale ja. Okazało się, że Booking sprzedał hotel i pokój, którego co? Nie ma. I to był moment, w którym miałem już łzy w oczach, nie? Naprawdę, miałem łzy w oczach i popatrzyłem się tylko po prostu na tego gościa i miałem w głowie, to jest dopiero pierwszy dzień. Ja mam wrażenie, że ja już naprawdę lecę od miesiąca, nie? Ja chcę do domu. Ale do domu się nie dało, bo pierwszy samolot jest teraz za 7 godzin. Za 7 godzin jest samolot, teraz jeszcze cud, żebym jutro wstał. Pan się nade mną bardzo zlitował, bo widział już moje łzy w oczach po prostu, widział mój stan i powiedział mi: dobra, ja ci coś załatwię. I zrobił mi dodatkowe łóżko w łóżku piętrowym, do którego nie ma drabinki. Ale już jakby to jest nieistotne, naprawdę. Jak wstanę rano, to pierwsze co, to zaryję w sufit, ale najważniejsze jest po prostu to, że jest gdzie się położyć, jest gdzie się wykąpać i jest po prostu bezpiecznie. Jest wszystko, ręczniki, pościel i tak dalej, wszystko jest, więc jakby ten pan, powiedziałem mu przed chwilą, że jest moim goatem, po prostu jest moim zbawicielem. Jeśli myślisz, że taki wyjazd to są wakacje, no to tak nie jest. <laughs> Zdecydowanie tak nie jest, ale sam tego chciałem. Sam tego chciałem i się cieszę. Teraz, teraz, teraz. Bo jakbyście zobaczyli mnie 2 godziny temu, oj, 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 oj. To naprawdę nie wchodź mi w drogę. No, nic. Uciekam spać, bo rano jest następny lot. I tyle. Nic więcej konstruktywnego nie powiem. To był ciężki dzień. To był strasznie ciężki dzień. I mam nadzieję, do zobaczenia jutro.